Zimowy pojemnik świetny na cukierki, na ciasteczka albo po prostu na prezent. A film trwa tylko 4 minuty, bo ten pojemnik jest naprawdę łatwy do zrobienia. Jak zwykle zaczynam od tego, że pojemnik maluję cały białą farbą akrylową. U mnie głównym elementem ozdobnym jest zwykła serwetka papierowa. Ale w naszym sklepie internetowym mamy duży wybór serwetek i papierów ryżowych właśnie z domkami. Więc jeżeli szukacie domków w innej kolorystyce, to zapraszamy, na pewno coś fajnego znajdziecie. Serwetkę rozwarstwiłam i zostawiłam jej tylko jedną górną część. To właśnie będę przyklejała. Obrazek przykładam do pudełka i klejem smaruję wyłącznie od góry. Ta metoda przyklejania jest szybka, ale niestety podczas klejenia serwetka się marszczy. Ja się tym nie przejmuję, ponieważ później dam na to jeszcze sztuczny śnieg, pochlapię farbą, dodam brokatu i nie będzie tych zmarszczek widać. Ale jeżeli taki pasztecik świąteczny Ci nie odpowiada, to poszukaj metody klejenia na żelazko. W wielu filmach pokazuję, jak kleić na żelazko w taki sposób, aby nie powstała ani jedna zmarszczka. Jak wiecie, perfekcja to nie jest moje drugie imię i przy tej pracy uważam, że taka jakość jest ok. Oczywiście jedna część serwetki nie wystarczy na obklejenie całego pudełka dookoła. Troszkę trzeba pokombinować, ale to jest bardzo fajny wzór i z jego kontynuacją nie ma najmniejszego problemu. Ale jak to w życiu bywa, najbardziej potrafimy zaskoczyć samych siebie. A jak człowiek chce za dobrze, bo jest nadgorliwy, to nawet sobie sam dziurę wywali. Ale na szczęście na obklejenie tego pudełeczka cała serwetka mi nie poszła, odrobinka została, więc nie ma problemu, żeby taką dziurę zalepić. Takimi drobiazgami jak wywalona dziura to ja się już dawno nie przejmuję, czego i Wam z całego serca życzę. Serwetkę można dopasować idealnie i przykleić, albo przykleić za duże kawałki, a potem je obszlifować. I ta wersja z obszlifowaniem nadmiarów według mnie jest dużo wygodniejsza. Całe pudełko maluję jeden raz lakierem akrylowym matowym i teraz muszę uzupełnić to, co jest białe, a ma być niebieskie. Do pomalowania brzegów przyda się pędzel gąbkowy albo zwykła myjka do naczyń. Kolorem farby zazwyczaj trudno trafić idealnie. Więc jeżeli najpierw pomalujecie wieczko, a potem tym kolorem oblecicie delikatnie górę pudełka, wszystko będzie do siebie idealnie pasowało. Na serwetce jest niebo pełne gwiazd i to jest super, ponieważ pozwoli nam to zamaskować wszystkie nasze niedociągnięcia. Całe pudełeczko pochlapałam kilkukrotnie różnymi kolorami farb. Głównie na żółto oraz na biało, bo takie właśnie kropeczki są na naszej serwetce. A jeśli uważacie, że to idealnie nie jest, to za chwilę wszystko jeszcze przyozdobimy i tych różnic kolorystycznych naprawdę nie będzie widać. Przyda się pasta śniegowa w słoiczku albo aplikatorze, śnieg krystaliczny w aplikatorze i brokat. Produkty w aplikatorach są świetne, żeby zrobić czapy śniegowe na przykład na dachach albo kominach.
Znakomicie także wygląda na choinkach i parapetach. A pasta śniegowa w słoiku jest najlepsza do robienia zwykłych śniegowych zasp. Śnieg wygląda pięknie, jeżeli jeszcze na mokro posypiemy go brokatem. Śniegi schną, a ja zrobię chwościk, który jest dowiązany do wieczka. Chwost zrobiłam z frędzli, które oczywiście kupicie w naszym sklepie. Frędzle mają połączony dół, ale ten kawałeczek obcinam, a potem wszystko sklejam klejem na gorąco. Ostatecznie wychodzi taki fajny chwościk. A jeżeli ma być wersja na bogato, to warto dodać koraliki. Gdy wszystko skleicie albo zwiążecie razem, pudełeczko powinno ostatecznie prezentować się tak. Jeżeli ten pomysł Wam się podoba, to jak zwykle listę artykułów, które użyłam do zrobienia tego pudełeczka, znajdziecie w opisie filmu, czyli na dole. Jeszcze raz dziękuję wszystkim za uwagę, zapraszam do naszego sklepu oraz na inspirello.pl.